Beliar, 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 sługa diabła. Beliar, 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 na mnie wezmij. Oto znak! Ogień stąpił z nieba! Ogień czeluści piekielnych wrót! Ogień z ogniem walczy! Płonie co szyderczy śmiech! Obok człowiek rzuca klątwę zakłamany świat! To Abadona syn, dlatego tak drwi! Grzechy jego płoną razem z nim! Beliar, Beliar!
Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku, a odcinek dzisiaj wyjątkowy, bo o wyjątkowym zespole. Legenda metalu, legenda ze Śląska, Dragon. No właśnie, jak poznałem Dragon i od ilu lat już na nich jeżdżę. Kiedyś, jak byłem młody, robiłem sobie taki zeszyt ze spisem, na które koncerty jeździłem, żeby później pamiętać. Zeszyt się skończył i przestałem te spisy robić, co w sumie y, trochę szkoda, bo miałem, mam tu całą taką archiwizację, kiedy, co było i za ile. Więc teraz sobie mogę zeszyt odświeżyć i zaraz zobaczymy, y, kiedy Dragona pierwszy raz widziałem. Tu mam ten zaczarowany zeszyt, który tak ładnie nazwałem. Pierwszy raz Dragona widziałem, drodzy moi państwo, dwudziestego drugiego kwietnia osiemdziesiątego dziewiątego roku na Metalmanii. Dragon grał jako drugi w kolejce między Egzekutorem a M C B z N R D. Śpiewał tam jeszcze stary wokalista Marek Wojcieski. I powiem wam, że jak oglądałem i żeby się przygotować właśnie do Dragona, to aż byłem w szoku, na ilu pierwszych koncertach i festiwalach Dragona widziałem. Po prostu szok. W osiemdziesiątym dziewiątym wspomniałem. Kolejna impreza rok później, dwudziestego pierwszego kwietnia na Metalmanii dziewięćdziesiąt. Tym razem Dragon grał jako trzeci w kolejce między Alastorem a Acid Drinkers. Następny raz był również na trzecim koncercie moim w Katowice, w Katowicach w Spodku w dziewięćdziesiątym roku, w lipcu, czternastego lipca, Agent Orange Tour. Grali z Sodomem, z Riskiem, z Hammerem i z Acid Drinkers. Grali jako drudzy właśnie za Acidami. Acidzi zaczynali tą imprezę, potem był Dragon, potem był Hammer.
Następny raz znowu Dragon Death Kreator, Torture Over Europe tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, dwudziestego pierwszego grudnia. Znowu Dragon. Na kolejnej Metalmanii dziewięćdziesiąt jeden znowu Dragon. Tym razem jako siódmi. Pomiędzy Holy Moses a Masakrą Francuską. I tu na razie była pauza. Później zespół Dragon przyjechał do mojego miasta. Był to dziewięćdziesiąty szósty rok. Ja jako młody chłopak wybrałem się na ten koncert. Naszykowałem sobie tutaj bilecik, żeby się nim pochwalić. Grali w takiej bardzo małej knajpce. Po tych ogromnych koncertach, które dla mnie były totalnie niesamowite, festiwalach fantastycznych, jako support z Kreatorem, z Defem, czy tam właśnie z Candlemass. A tu taki malutki koncercik. Dragon, Quo Vadis, Scream. Quo Vadis wtedy nie dojechał, Quo Vadisa nie było. Był tylko ten zespół Scream i Dragon. Cena bileta, cena biletu pięć złotych. Numer biletu zero zero jeden. Jak otworzyli knajpę, zespół się jeszcze nie rozpakował, to ja się tam już władowałem do tej knajpy. Zespół się szykował. Ja jako właśnie młody kawaler chodziłem i się tym interesowałem po prostu. Jarek Gronowski zauważył, że mam wyższe zainteresowanie od innych. Otworzył futerał po gitarze i dał mi kasetę Sacrifice. Pomimo tego, że wszystkie kasety rozdałem, całe kartony pewnego razu, tej kasety rozdać nie mogłem, gdyż takich prezentów się nie rozdaje ekskluzywnych. Od razu sobie wziąłem autografy od zespołu. Zrobiłem sobie kilka fotek. A co tam? Pokażę je. Tu właśnie z Jarkiem Gronowskim zdjęcie. Kilka zdjęć z koncertu. No.
Po latach, jak Dragon przyjechał do mojego miasta zagrać koncert, to już było po płycie Undemalum, czyli no powiedzmy niecałe dwa lata temu, to rozmawiając z muzykami i z Jarkiem Gronowskim, spytałem się go, czy pamięta jeden koncert, jak grali u nas w mieście. Powiedział, że oczywiście, że pamięta w parku pod Muszlą, bo faktycznie ta, ta knajpa, w której oni wtedy grali, to była pod Muszlą. I co jeszcze mogę na ten temat powiedzieć? Parę razy z nim rozmawiałem i za każdym razem, kiedy z nim gadałem, miałem wrażenie, jakbym rozmawiał z kumplem, z którym się dawno nie widziałem, pomimo że kumplami nie jesteśmy, a szkoda, bo takich kumpli chciałbym mieć więcej. W każdym bądź razie przemiły człowiek, no naprawdę każdemu polecam. Ale w zasadzie dlaczego, dlaczego robię ten odcinek o, o Dragonie? Właśnie zespół wydał płytę koncertową, która mi się bardzo super podoba i, i zaraz do niej dojdziemy. Jak widzicie za mną dekoracja dragonowa, czyli pierwsza płyta na winylu Hordagoga, wydana w Polsce w języku polskim, w Polsce w roku dziewięćdziesiątym, Fallen Angel dziewięćdziesiąty pierwszy rok, później był Scream of Death. Scream of Death płyty nie mam, nie uzupełniłem sobie jeszcze. Jedynie co tam kojarzę, to jest fajny utwór Memory, który również zespół grał kiedyś w Strychu, jak był taki program na telewizyjnej Trójce regionalnej. Płyta Sacrifice, którą to już pokazałem na kasecie z prezentu. Płytkę sobie kupiłem. Wiem, że nie zgadzają się tam bodajże ilość utworów na kasecie i na, na, na tym C D. Coś, coś tam jest, coś tam jest zakręcone, coś tam jest pomieszane. Płytka Twarze z roku dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Kiedyś mi się ta płyta nie podobała, powiem wam szczerze, bo no jest, powiedzmy, jest szczególna. To miała być właśnie płyta, jak dobrze kojarzę, solowa od Gronowskiego, ale Dziubiński tam naciskał, że ma to być pod logo Dragon, więc płyta jest trochę nietypowa. Przypomina mi Rammsteina. Po czasie się do niej przekonałem, po prostu, no nie wiem, nie byłem wtedy gotowy na taką muzykę. Dzisiaj ją lubię i czasami wracam do niej. I od dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące pierwszego roku Piękna płyta, arcydzieło zagłady. Zespół się reaktywował, nagrał płytę Cudo. Tu mam też fajne podpisy od zespołu, sobie wziąłem kiedyś na koncercie. Zresztą winylki też mam podpisane, ale już nie będę psuł dekoracji. Fantastyczna płyta. Potem jeszcze była jeden, jedna płyta studyjna Unde Malum z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak jak i z tamtymi też sobie fajne podpisy wziąłem. I płyta, która mnie sprowokowała do nagrania dzisiejszego odcinka. Płyta koncertowa Live in Pain, która wesz-, wyszła w różnych formatach, w formacie winylowym, w formacie takiego większego boksu. Bardzo fajnie nagrane te koncerty tu są. Nie wiem, na ile zespół, y, powiedzmy podrasował te, ten materiał w studiu, ale słucha się tego przefajnie, przefantastycznie. Na dwóch płytkach. Tutaj fajne zdjęcie, jedno. Kolejne. Ciekawostką na wydaniu koncertowym, y, C D są dwa utwory, które były nagrane no, y, na Metalmanii osiemdziesiąt siedem, na kompilacji, która, y, została wydana, y, z Wilczym Pająkiem. No, o tej płycie nie wspominałem, też ją tam mam, już jej nie wyciąg-, nie będę wyciągał. Y, są tam utwory właśnie Niedaleki Koniec i Dzień Pogrzebu. I te utwory wcześniej zostały nagrane tylko w wersji koncertowej z roku osiemdziesiątego siódmego, a na wersji kompaktowej zespół tutaj je dodał w wersji studyjnej. Bardzo one mi się podobają, naprawdę bardzo polecam w ogóle nabyć sobie tą płytę. Jak ją kupiłem, tak ją mucę praktycznie codziennie i no zmieniam te kompakty. Podoba mi się takie jedno hasło od Freda pod koniec koncertu. Jebniecie sobie z nami fotkę? Rewelacja. W ogóle wokal Freda to tu, tu jest miazga, urywa łeb po prostu. Jaki ten gość ma wy-, wygar w gardle.
Bardzo lubię ten zespół, bardzo polecam. Myślę, że fajnie by było, jakbyście chłopcy zagrali na, na koncercie Okręt płynie dalej, na to czekam. Aha, i jeszcze dwie, dwa, dwa takie ma-, malutkie minusiki. Nie ma tutaj wkładki, książeczki. Jak zauważyliście, jestem, jestem fetyszystą autografów. No, rozumiem, tu też idzie wziąć takim olejnym mazakiem. I też tutaj piszę, że właśnie utwory zostały zremasterowane, przepraszam, zarejestrowane. Poznań, Krosno i Zabrze C K Wiatrak. Tylko właśnie nie ma też napisane, które utwory są z jakiego koncertu, ale to jest takie typowe na różnych innych koncertówkach. Ja jeździłem na te koncerty do Zabrza, do tego Wiatraka. Gdybym wiedział, to bym przynajmniej wiedział, które, na których utworach jestem na tej, na tej płycie. Ale to, to jest taki mały, nawet nie minusik, ale, ale fajnie by było, no. Nie ma, trudno. W każdym bądź razie płyta bardzo mi się podoba i pomimo, że akurat koncertówki już modne nie są w dzisiejszych czasach, uważam, że warto sobie ją nabyć, bo to jest naprawdę fajna, wartościowa rzecz. I tym miłym akcentem pożegnam się z Wami. Ave.